Cześć, z tej strony Timmy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Adventures na moim kanale i z góry chciałbym wam powiedzieć, że początek filmu ogląda zazwyczaj każdy, tak więc chciałbym zaprosić tu na mojego Aska, ponieważ on organizuje tam konkursy na gry do wygrania. A poza tym, no wiecie, jeżeli macie jakieś pytanie, to możecie tam zadać, ponieważ na YouTubie na razie nie będę robił żadnych serii Q and A ani zapytaj Timmy'ego albo Timmy odpowiada, więc jeżeli macie jakieś pytanie, to na Asku raczej na nie odpowiem, chyba że jest głupie pod tytułem, głupie pod tytułem, no jeżeli jest po prostu nagrasz coś ze mną, zagrasz to, zagrasz tamto, to nie odpowiadam, ale jeżeli macie jakieś sensowne pytanie, to oczywiście odpowiem. Jest tutaj shadow, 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 shadow. O, okej. No i co? To tyle do Aska, zapraszam was też na mojego Skype'a, TimmyPlayGames, macie wszystko w opisie, tak więc to jest tyle z informacji. No i cieszę się, że podoba wam się ta seria, ponieważ jest to taka z głów-, jedna z główniejszych serii na moim kanale, nie jest może często wrzucana, ponieważ co najdziwniejsze, ciężko się ją nagrywa, po-, ponieważ na te odcinki trzeba mieć pomysł, a nie jest tak jak z minigierkami, które ciężko nagrać, ponieważ czasami się nie ma z kim, ale jest co robić na odcinku. Mam już nową klawiaturę, nagrywam to w, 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 nagrałem to w piątek i wy, wy to raczej prawdopodobnie widzicie w sobotę, tak więc mam już nową klawiaturę, tutaj Q-Pad M K pięćdziesiąt, nie będę wam pokazywał, bo nie chcę mi się nic podnosić tutaj. Tak więc okej, plany na dzisiejszy odcinek: ogarnianie życia. Jak widzicie, mam tutaj Enchanting Table, spieprzyłem jeden odcinek, nagrywałem przed chwilą odcinek, e, taki sam, ogarnianie życia, zrobiłem Enchanting Table i tak dalej. E, I porobiłem teraz poza odcinkiem jeszcze trochę skrzynek. To tyle, co się działo, ogarnianie, tak samo jak w tym odcinku będzie. Tak więc w dzisiejszym odcinku mam zamiar zrobić sobie ten Enchanting Table, tutaj sprawdzałem wszystko, jak się craftuje, żeby nie było wtopy. Ten Advanced Enchantment, Enchant, Enchantment Table. Um, no, żeby robić lepsze enchanty. E, Big Sworda chcę zrobić, o tego, Iron Big Sword, lol. No, no to ten diamentowy chcę zrobić, to się łatwo robi. E, I chcę skraftować cztery spawnery spiderów. Spider, e, Cave Spider Spawner, ponieważ będę robił, no, ekspiarkę. No, ale to myślę, że też na odcinku ogarnę właśnie ekspiarkę. Tak więc tutaj ja wszystko wiem, jak się kraftuje. Trzeba zrobić pierw cora, potem trzeba mieć jeszcze Iron Barsy, ale to wszystko jest do ogarnięcia. Tak więc pierw może zaczniemy sobie od Big Sworda, Sworda, ponieważ on jest naj, najłatwiejszy. Tak więc Big Sword, Sword i to się robi tak o, trzeba mieć po prostu <laughs> patyki, które gdzieś włożyłem tutaj, o. Trzeba mieć żelazo, żelazo, żelazo i okej, craftujemy.
Bierzemy handle, mamy handle. Potrzebujemy teraz dwa diamenty. Dwa, dwa diamenciki mam gdzieś. A tu w ogóle zdjąłem sobie zbroję, bo robiłem czyszczenie E Q właśnie. O, gdzieś, gdzieś tu włożyłem diaksy, chyba tu. Tak, tu. Potrzebujemy dwa diaksy i będziemy mieli naszego Big Sworda. O, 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 jest, mamy Big Sworda. Nie, przez niego ciut wolniej biegamy, ale za to jest bardzo mocny. Więc będziemy mieli właśnie do zestawu jeszcze tutaj gdzieś mam katanę, katanę, katanę. O, tu mam jeszcze katanę. Tak więc wszystko pięknie, ładnie. Tyle z Big Sworda. Teraz chciałbym jeszcze zrobić ten Advanced Enchantment Table. Advanced Enchantment Table. Do tego potrzebujemy cztery złota. Eee, raz, dwa, trzy, cztery. Enchanting Table'a, który ja zebrałem tamten, nie, nie zebrałem. Tak więc teraz wezmę sobie mój trochę już zniszczony kill-off. Mm, a, i zapraszam was też na mojego Twitcha, możecie dać followa twitch kropka tv slash TimmyPlayGames, ponieważ tam właśnie robię live'y z Minecraft Adventures, tak więc no, zapraszam. E, co tu jeszcze potrzebujemy? Dwa obsydiany, mam tutaj jeszcze z ogrów bodajże trochę. Okej. Um, dwa obsydiany. Um, książkę. Y, Eye of Ender, tutaj mam z jakichś bossów to bodajże dropi, tak więc mam Eye of Endery. E, I potrzebne book, book, jak to się nazywa? Book and Quill. Mm, to się kraftuje w taki sposób. Mam tu gdzieś książki. Powinienem jeszcze jakieś mieć z budowy tego. Wiecie co, nie chce mi się tu za bardzo szukać. Tak więc, um, kurde, nie wiem, czy mam skórę. A, mam skórę. Skóra i trzcina, bądź kartki. A trzcinę to akurat mam. Tak więc y, ogarniemy sobie po prostu książkę. Oj, nie tak, nie tak, nie tak. O, tak. Teraz bierzemy tak, tak. O, mamy książkę. Mm, I żeby skraftować to trzeba jeszcze ink sac. O Boże, nie wiem, czy mam ink sacka. A, a, wtopa, wtopa, wtopa. Myślałem, że mam. Dobra, najwyżej sobie skoczymy po, po, po prostu po ink sacka tutaj gdzieś do wody. No, tu upadku nie tracę, ponieważ mam te moje budki. I oby tu było jakieś te y, squidy. O, o, jest kupa. Jest bardzo nieciekawie. Jak, jak ich nie potrzebuję, to są. A jak potrzebuję, to ich nie ma. No i właśnie nie jest ciekawie. Poszukamy jeszcze trochę ich, ponieważ no bez tego nie zrobię sobie tego Advanced, Advanced Enchantment Table. O, o, doskoczę, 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 doskoczyłem. Eee, dalej, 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 dalej. No tu, no, w takiej wodzie już powinny być.
Nie, może zanurkuję ciut. Uuu, nic nie widzę. Kiepsko, kiepsko. Czekajcie, wez-, wejdę sobie na lilię. E, wezmę w Optifine'a, a Details i tu gdzieś Quality, e, oj, nie, Better Grass, Fancy i to na on. I teraz będę widział pod wodą. Jej. E, aha. Dobra, tu nie ma. Kurde, teraz poszukiwanie squidów, tak się będzie na-, nazywał odcinek, kurde, bo głupie squidy. Będę musiał sobie też przygarnąć, będę musiał se, będę musiał sobie przygarnąć jeszcze um, konia. Myślałem, że mam te inksaki, ponieważ robiłem czarne, czarne plecaki, ale myślałem, <laughs> jak zrymowałem, myślałem, że mam czarne inksaki, ponieważ robiłem czarne plecaki. Nie wiem, chyba mia-, miałem ścinkę i nie wiem, czy mi się audio nie zdesynchronizowało. Mm. Okej, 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 okej. No, ja ich tu nie widzę. Pewnie będę miał komentarze, ej, tam był squid, ej, tam był squid. Pewnie minąłem już jakiegoś. Shit. No nie ma ich, no. Jak Boga... Nieważne. No, nie ma tu ich. Albo ja jestem ślepy. No bo... No sz... patrzę i nie widzę. <laughs> Jezu. No tak ja teraz... No naprawdę się boję, że one tu gdzieś były, a ja ich po prostu ominąłem. Tam jest w ogóle wioska? No nie, to jest mój domek. No nieważne. Znaczy nie jest mój domek, tylko moja wyspa. A raczej góra. O, tam diaksów nie zebrałem z tamtej pułapki, ale żeby ogarnąć tamtą pułapkę... Znaczy, będę musiał pomyśleć, jak ją ogarnąć. Bo ją się właśnie w jakiś, w jakiś tam sposób się dało ją ogarnąć, już tak robiłem raz w tej serii, że się po prostu nie ginie, bo to jest generalnie pułapka, jakby ktoś nie wiedział. Mm, że jak się wykopie diaksy, to spada na ciebie żwir, a potem lawa. Hmm. No nie wiem, nie widzę tych squidów. Naprawdę słabo. Dobra, never mind. Squidy znajdę po odcinku, ale trochę głupio, bo nie będę miał tego en- enchantingu. A już mam wszystko przygotowane, tylko potrzebuję tej Book of Quill. No, serio słabo. Serious, serious, serious. Okej. Dobra, idziemy do góry na naszą wyspę, a raczej górę, żeby się przespać, żeby nie było nocy, ponieważ w nocy są tu bardzo złe potworki. Bardzo złe. Okej. Okay. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Okej, ja już się tutaj przespałem i zszedłem na dół i po drugiej po prostu stronie góry patrzcie, ile jest squidów. I w ogóle czapkę ma na sobie. Możecie napisać w komentarzu, którym się otwiera to menu czapek, bo patrzę na H i mi się otwiera E Q, bo to jest, ja tutaj dam sobie ten e, camping inventory. No ale generalnie możecie napisać, no ale co, zabijemy sobie. Ile zabiera ten miecz? dziewięć, dziewięć, jeden. No więc spoko. Dobra, bijemy, bijemy, bijemy. Kolejną czapkę odblokowałem. O, Raf Kalmar.
Aha. Czyli ja będę mógł je ugotować. O, to teraz jest jeszcze mięso ze squidów. O, bardzo miło. Bardzo miłe zaskoczenie. Dobra, idziemy na naszą górę. Bo nie ma się co pierniczeć, trzeba robić ten adva-, advanced, advanced Enchantment Table, żeby ulepszyć sobie zbroję. I jeszcze będę ch-, spróbuję w tym odcinku zrobić te cztery spawnery mm, y, Cave Spiderów, żeby zrobić ekspiarkę. Wiem, że to jest trochę cheatowanie, no ale no sorry. Sorry, sorry, sorry. Co tutaj potrzebowaliśmy? Jeszcze feeder, feather. Mam tutaj jedno piórko. E, mam wszystko, mam wszystko, co nam potrzebne. Okej. Mamy Book of Quill i będziemy mogli zrobić sobie Advanced Enchantment Table. Okej. Układamy wszystko w taki sposób. O, to na środek i tu po bokach mamy Advanced Enchantment Table. I jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jest coś takiego, że możemy tu włożyć na przykład sobie hełm i będę mógł wybrać sobie wszystko, co ile chcę. E, aha, no i to od razu pokazuje, ile trzeba levela i to jest dość drogie, dlatego potrzebuję ekspiarki do tego. A więc teraz Cave Spider, Cave Spider um, i to się robiło core. Jak się robiło spawner core? Lidy, to jest akurat łatwe. Sprawdzałem wszystkie craftingi przed odcinkiem, więc jestem pewny praktycznie, że mam wszystko. To wy, to y, slimy, z czego dropią slimy? Znaczy te slime bole, bo z czegoś tam dropią właśnie. No ale dobra, nieważne. Skraftujemy sobie trochę tego. Dobra, osiemnaście las nam starczy raczej. E, co tu potrzebujemy jeszcze? Lasso, ok. E, clear. Cave Spider, ok. E, cztery lassa to... O, to potrzebujemy. Nie, ja wyrzu- wyrzucałem wszystkie stone bricki takie. Będę musiał się wybrać do y, cave'a, raczej dungeona, który jest niedaleko dość nas. Y, I będę musiał zebrać właśnie ten... Gdzieś tutaj... Koło tego cave'a gdzieś był właśnie ten dungeon na live'ie znalazłem, tak więc... Mm, my zobaczymy się po cięciu, ja pójdę szybko po tamtego stone bricka, po nawet kilka wezmę więcej, bo będę potrzebował dużo tych spawnerów, tak więc zobaczymy się za chwilę, jak już będę miał tego stone bricka. Dobra, ja już wracam tutaj właśnie z, z tego dungeona, mam czternaście tych bricków, innych nie zbierałem, tak więc będziemy mogli skraftować sobie um, cora. Do tego potrzebujemy żelaza, które mam, tylko nie wiem, czy jest akurat wystarczająco, czy mam wystarczająco tego przepalonego. Uuu, kupa, kupa, kupa. Zbieramy całe żelazo, tutaj mam dużo tego akurat, ponieważ na live'ie, oczywiście na live'ie, na które was zapraszam, um, po prostu zbieram sobie to żelazo. E, nie mam tu też piecyku, więc cobble, cobblestone, cobblestone. Zrobimy sobie, nie wiem, ile zrobimy piecyków? Zrobimy trzy piecyki. Bo mamy trzy jakby te, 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 albo nie, no, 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 dobra, no, no zobaczymy. Więc trzy, trzy i na trzy.
Dobra, tak. I postawimy sobie tutaj o raz, dwa, trzy. Wezmę jeszcze tylko wungla. Rozdzielę na trzy. To akurat już za wallsów tak potrafię sobie wszystko ładnie zorganizować z piecykami, ponieważ tam się dużo tego przepala. Tak więc yy, może pójdziemy jeszcze pozabijać trochę tego, tych kalmarów, bo może mi się ten inksak przydać na przyszłość. Bo w którą to stronę było? W którą to stronę było? Bodajże chyba w tą drugą było właśnie, bo nie pamiętam, kurde. Dobra, idziemy w tą drugą stronę, mam nadzieję, że to było gdzieś tu. Nie, no to było właśnie coś w takim zbiorniku. Nie, to chyba jednak nie tu. No, to jest druga strona była. Tutaj, o, gdzieś, z tej strony. Mam nadzieję, że tak, bo sobie bym pozabijał w sumie jeszcze trochę tych squidów. Tak, to było z tej strony. Mhm. Tylko co, już nie ma tych squidów? Czyli trochę spieprzyłem sprawy, bo one zniknęły. Lol. Lol, mogę strzelać tym, tym mieczem, nie wiedziałem. Bo wiedziałem właśnie, że on jest dobry. Tak słyszałem przynajmniej. Przynajmniej. Ehm, włączymy sobie dwie rączki, będziemy te, te, tacy, wiecie, swag, że mamy dwie ręce w Minecrafcie. Nie no, z której strony były te squidy? Z tej? Serio? Nie. Lol. Dobra, nieważne. Squidów nie znaleźliśmy, ale za to idziemy sobie tutaj na bazę. Dobra, już jestem. Poczekałem, aż mi się przepali z żelazo. Nie zbieram całego, ponieważ już nam starczy na cztery właśnie spawnerki. A więc y, potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, cztery, ok, po cztery, raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze cztery lasa. Kurde, raz, dwa, trzy, cztery, hmm. cztery i raz, dwa, trzy, cztery. O, pięć dałem. Nieważne. Mamy cztery te spawner cory. Co teraz dalej potrzebujemy? Set item, dwa to, to i mamy kory. I teraz potrzebuję właśnie e, te barsy, czyli te, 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 no, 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 wiecie, wiecie o co mi chodzi. Ich wychodzi dużo, tak więc teraz nam starczy na pewno. Okej. Uuu. Uuu, nie wiem, czy nam starczy. O, starczy, Jezu. No dobra, będę miał barsów chociaż na, przy, na przyszłość, a żelaza nam nie szkoda, ponieważ jest go dużo. I teraz potrzebujemy po prostu tylko nici. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery nitki. I jest wszystko pięknie, ładnie. Mamy cztery spawnery cave spiderów. Wygraliśmy życie. Tak więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się takie ogarnianie życia podoba, bo będzie takich odcinków zdecydowanie więcej. Um, jeszcze sobie wezmę jedzenie jakieś do jedzenia. A, i podpisaliście, że do tego potrzebuję ul. Um, to pewnie będzie jakoś bi coś tam.
B, B, B. O, tu, tu, tu coś. Biswox. No, nieważne. E, wezmę sobie tylko jedzenie i to by było na, w tym, na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subskrypcję, by być z moimi materiałami na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w których już myślę, że będziemy budować mm, spawner, mob grinder. Tak, grinder, spawner, ekspiarkę, o, ekspiar-, ekspiarkę. Tak więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, no i siemanko.